Cześć, dzisiaj chciałbym powiedzieć o roszadzie. Roszadę wykonujemy, by zabezpieczyć swojego króla, zapewnić mu bezpieczeństwo. Jednocześnie roszada wprowadza do gry wieżę. Jednak bardzo istotne jest, by roszadę wykonać we właściwym momencie. Kiedy zrobimy to w złym, może się to okazać dla nas bardzo niekorzystne, co zostanie zobrazowane partią. Jednak najpierw zaprezentuję partię Connell Pillsbury w Nowym Orleanie, była rozegrana w roku 1899. Dość ryzykowne otwarcie, które prowadzi do ostrej gry. Zamiast goniec C4 lepsze było skoczek F3. Jeszcze tylko obrócę szachownicę, będzie nam się lepiej patrzyło. I jedziemy dalej. Białe zajmują centrum. <clears throat> Jednak popatrzmy teraz, jak to wygląda. Niby jest wszystko ok, tylko problem w tym, że piony centralne są bronione przez hetmana, czyli najsilniejszą bierkę w grze, dla której nie jest to dobre ustawienie. Posunięcie E5 zostało zagrane, żeby ratować króla, przepraszam, pionka z E, gdyż w przypadku czegoś w rodzaju skoczek F3 następowało skoczek bije E4 i teraz skoczek jest nietykalny. Nie możemy go zbić skoczkiem, a po zbiciu hetmanem czarne grają wieża E8. <clears throat> Tak więc poszło E5, co jest zresztą nie najlepszym ruchem w tej pozycji, w mojej opinii. Potem czarne zagrały bardzo dobre posunięcie D5 i nastąpiło E bije D6 w przelocie. Jest to błąd, który otwiera linię E. Lepszym posunięciem było goniec B5. Po E bije D6 czarne zagrały hetman bije D6, białe odpowiedziały skoczek E2 z przekonaniem o rychłej roszadzie. Jednak posunięcie F3 ten zamiar kończy fiaskiem. Teraz, jeżeli hetman bije F3, to skoczek bije D4 i czarne praktycznie już wygrywają partię. Z kolei po G bije F3, co zostało rozegrane w partii, następuje wieża E8, skoczek A5, wymiana, Nacisk po linii E i goniec F5. Bardzo dobry ruch. Teraz, jeżeli hetman bije F5, to goniec bije C3 i po odbiciu pionem czarne dają mata. Jeżeli goniec nie zostaje odbity, no to oczywiście czarne wyrównują materiał. Zamiast bicia gońca białe zagrały hetman D2, po czym nastąpiło H6, wymiana, roszada, wreszcie w 17 ruchu A5, kontynuacja ataku, tym razem przerzuca się on z centrum na skrzydło. I teraz znakomity ruch, wieża bije A4, po którym to nastąpiło skoczek G3. W przypadku, gdy skoczek bije A4, no przepraszam, to wieża bije E2. W przypadku czegoś w rodzaju C3 następuje bardzo ładna kombinacja matująca. Jeżeli po hetman A6 nastąpi B bije C, to również wchodzi mat. Tak więc białe zagrały skoczek G3, wieża A1, król D2, król znowu znajduje się w centrum, więc tak naprawdę roszada nic nie dała. Goniec D6, hetman bije F5, hetman bije D4, hetman D3 i goniec F4 mat. Tak więc, co było w tej partii kluczowe? Białe nie wykonały roszady, to znaczy wykonały ją dopiero w ruchu 17, kiedy już było praktycznie za późno. Co skończyło się tym, że czarne przejęły inicjatywę i rozpoczęły atak zakończony matem. Kolejna partia, którą Wam pokażę. Partia z roku 1923 rozegrana w Birmingham pomiędzy Ashleyem i Tollitem. Nieznani mi są ci szachiści, ale partia całkiem interesująca. Partia włoska. Posunięcie D3 jest tutaj pasywne.
Nie jestem ekspertem od tego debiutu, nie lubię go i nie gram, gdyż jest on ogólnie pasywny. Nie prowadzi do jakiejś zaostrzonej gry i zazwyczaj powinien kończyć się remisem, więc nie zalecę tutaj żadnego ruchu alternatywnego dla D3, po którym nastąpiło goniec C5, roszada, która jest przedwczesna. Do czego to prowadzi? Zaraz zobaczycie. Ruch w ogóle goniec G5 związujący skoczka był niepoprawny, jako że teraz czarne rozpoczynają szturm pionkowy na skrzydle królewskim, który zakończy się matem. Jeżeli białe nie biłyby tego pionka, tylko próbowały czegoś w rodzaju H3, to następuje G4, H bije G, goniec bije G4 i cały czas ten atak jest prowadzony, on nie traci w żaden sposób na sile. Wobec tego białe zdecydowały się na wzięcie pionka. H4, skoczek bije F7, hetman bije, przepraszam, pionek bije G3. Znakomite poświęcenie, które otwiera drogę do białego króla. Skoczek bije D8, goniec G4, hetman D2, skoczek D4, H3. Jeżeli zamiast H3 próbować czegokolwiek innego, powiedzmy wieża E1, to następuje goniec bije H2, król F1 i hetman 1, przepraszam, H1 z promocją w wieżę lub hetmana, co kończy się matem. Tak więc białe zagrały H3, skoczek E2, król H1, wieża bije H3, pion bije i goniec F3 mat. Jeżeli by w tej pozycji, kiedy to skoczek wbił na F7, białe wzięłyby wieżę, to następuje bardzo podobny motyw. Tak samo poświęcenie jest na H3 i tak samo jest mat. W tej partii została ukazana roszada, która była przedwczesna i oddała całkowicie pole czarnym. Kolejnym błędem było posunięcie goniec G5, które stępem dało czarnym szansę ataku. Kolejna interesująca partia z roku 1969 została rozegrana w Hawanie.
Zobaczmy, jak to poszło. Debiut to oczywiście obrona sycylijska, wariant Scheveningen. Odwrócę stronę jeszcze, bo zapomniałem, będzie nam się lepiej oglądało. Standardowa pozycja w tym debiucie, nic na razie się nie dzieje. Teraz czarne mają do wyboru kilka możliwości. Jedna z nich to roszada, druga to hetman B6. Po hetman B6, którego celem jest atak tutaj na pionka, a także tutaj, białe po prostu grają roszadę, wprowadzając wieżę na półotwartą linię, broniąc pola D4 i jednocześnie pola B2. Zamiast hetman B6 czarne zdecydowały się na roszadę, białe również zroszowały, a czarne zagrały hetman C7, by bronić się przed posunięciem E5. Skoczek B5, hetman B8, który to posunięcie ustawia hetmana na bardzo, bardzo złej pozycji, jednocześnie blokuje wieżę. Tymczasem białe rozpoczynają atak pionkowy. Następuje koncentracja białych figur na czarnym królu i marsz pionków. Jeżeli teraz czarne zdecydowałyby się na wzięcie gońca, to następuje oczywiście mat, dlatego też czarne zagrały G6. Ja jeszcze się cofnę do tej pozycji. Jeżeli G bije F5, to goniec bije, goniec bije i G6 z rychłym matem. Tak więc po E bije D4 poszło bicie na G6. Jeżeli pion bije gońca, to hetman E6, król F8 i hetman wieża DF1 z rychłym matem, lub też jeżeli król zamiast na F8 pójdzie na H8, następuje wieża G3 również z rychłym matem. Skoczek F8, białe wzięły pionka, zaszachowały.
I nastąpiła taka pozycja, w której oczywiście mat jest nieuchronny. <clears throat> Jeżeli zamiast król G7 grać skoczek G6, to następuje hetman E6, król E8, wieża bije G6 z matem w następnym posunięciu. Dlatego też czarne zdecydowały się na zagranie król G7, które nie przyniosło im nic, bo partia, jak widać, jest oczywiście przegrana. Co mogliśmy tutaj zaobserwować? Atak na króla przy przeciwnych roszadach. W tym przypadku był to atak pionkowy. Jednocześnie białe utrzymywały inicjatywę, jako że zmusiły czarne do ustawienia hetmana na polu B8, skąd nie miał on za bardzo gdzie się ruszyć. Potem nastąpiła koncentracja figur na królu i sam atak. To tyle, jeżeli chodzi o roszadę. Tyle partii, bo jeszcze chciałbym powiedzieć, że nie ma jakichś określonych schematów, które definiują, kiedy robić roszadę, kiedy nie. Musicie sami wyczuć to podczas partii i jeżeli będziecie ich grać bardzo dużo, to w końcu będziecie na tyle ograni, by bez problemu we właściwym momencie decydować się na roszadę. Dzięki i do usłyszenia.